Of the World Championship as SKT are already onto the Nexus turrets. Niels goes down, 4 and 3, but it's not going to be enough. Faker wreaking havoc inside the base. There's turret number 2. There's no stopping him now. It's time for SKT to make it to the finals undefeated. No team has ever made it to the final without dropping a game. SKT could be not only the first double world champion, but the first undefeated world champion in the history of the League World Championship.
It's also been a huge year for Fnatic, coming all the way to the semifinals, and the crowd is showing their appreciation.
The final vote has landed, and it was a European eulogy as both EU squads drop at the semi-final stage.
I still think that both the EU teams and EU fans can be very proud of this tournament.
They put up
Tam, tam, taram, tam, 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 tam. Siema, tu Ganisz z MMO24.pl i dzisiaj podsumowuję półfinały, które miały miejsce w ubiegły, czy właściwie w ostatni weekend. No cóż, to były sny o potędze, to była szansa na to, żeby zobaczyć europejski zespół w finałach Mistrzostw Świata League of Legends 2015. No cóż, ani sobota, ani niedziela dla nas nie była łaskawa, a właściwie nie byli dla nas łaskawi skośnoocy zabójcy prosto z Korei. No cóż, pierwszy mecz w sobotę, który się odbył między SKT i Origen, to była z góry ustawiona walka między Goliatem a Dawidem. Ja to tak nazywałem, nie bałem się używać takiego sformułowania. Dlaczego? No cóż, walka z SKT tak naprawdę zespołem, który dotychczas nie przegrał żadnego meczu, to pomimo finezyjnej i naprawdę zaskakującej gry Origen, no szansa na to, żeby chłopaki przeszli ten mecz zwycięsko, no, była praktycznie żadna. Chociaż tliła się iskierka nadziei po tym, co zrobili, co pokazali przez całe mistrzostwo. Przez całe mistrzostwo. Zobaczcie, pierwszy mecz Origen, który Origen i SKT, to było wydarzenie, to było coś niesamowitego, bo gdzieś tak do około 25 minuty a sytuacja była bardzo pozytywna dla Origen. Oni prowadzili, oni zdjęli Barona.
Oni zdjęli pierwszą, znaczy zdjęli wieżę z drugiego poziomu. Oni tak naprawdę prowadzili tą finezyjną grą cały mecz. I oczywiście podczas pierwszego meczu było zagranie sobotnich w ogóle półfinałów, gdzie Soaz po prostu dokonuje wielkiej ucieczki, warto to zobaczyć.
Bengi is unseen coming in here.
Soaz has been playing really, really safe though, and since he is Kennen, he can CS from range, plus he has his own Lightning Rush. We know he leveled it up early. Also has a ward. Does get hit though, he's slowed.
And he's missing a turret, so here comes Bengi. He's gonna flash for the slow, which means Soaz has to burn it preemptively, and he guesses right. Bengi goes the wrong way. Soaz goes back in on the Marin, and the stun is still available. The Q comes in, gets some damage down, but where's his team gonna be? There's no one around right now. He's still running away through the wards. Pops Summoner teleport. And oh my God!
Oh, Soaz great escape!
Soaz is a god!
Natomiast jeśli mówimy o całej sytuacji, całego meczu, no to ja to tak ująłem, że Origen grało taką lekką, szybką, bardzo ciekawą i interesującą rozgrywkę, z bardzo dużą presją na Koreańczyków. Grali tak bardzo subtelnie, ale no tak zwiewnie, że tak powiem. I w pewnym momencie wypracowali sobie, przynajmniej na początku pierwszego spotkania, bardzo dużą przewagę. Niestety zderzyli się z czymś, co to chyba jest we krwi każdego Koreańczyka. To jest coś, co, ja nie wiem, oni chyba wysysają z mlekiem matki, nie potrafię tego określić, ale oni mają niesamowitą umiejętność dostosowywania się do warunków panujących w grze. I oni nagle zamienili się, według mnie, mojej opinii, zamienili się w takich twardych, brutalnych rzemieślników, którzy postawili żelazny mur przed Origen i systematyczną, metodyczną grą doprowadzili do tego, że ten finezyjny zespół, który było Origen w pierwszym meczu, po prostu się rozpadł. Oni nagle stracili swoją przewagę, oni stracili swój styl gry, oni stracili polot, oni wszystko właściwie stracili. A metodyczna gra SKT krok za krokiem doprowadziła do tego, że właściwie zespół ten rozgromił Origen, zwłaszcza w meczu numer 2 i 3, ale ten pierwszy był kluczowy. I to, co się udało Origen jako jedynemu na dzisiaj zespołowi w całych Mistrzostwach Świata, to wypracowanie tej przewagi nad SKT. Nikt tego nie zrobił do tej pory. Dlatego uważam, że to jest pełen szacunek dla chłopaków z Origen, bo pokazali, że potrafią. Oczywiście Soaz czy Xpeke to są postaci, które mają olbrzymie doświadczenie w Mistrzostwach Świata, ale nawet oni z nowym zespołem, bardzo dobrym zespołem, świetnie grającym Nilsem, Nie dali rady takiej potędze, jaką jest SKT. Nie bójmy się tego powiedzieć. To jest potęga. Oni są po prostu perfekcyjną maszyną do zabijania i do wygrywania. Zresztą ich wynik tegorocznych mistrzostw po prostu to jest rekord. Rekord, oni biją rekord za rekordem. I to, co oni zrobili, to był jakiś kosmos. Ja sobie tylko zerknę w jedną rzecz. No tak, to się powtórzy również w meczu Fanatików z KOO Tigers. Kluczową rolę odegrał tam top laner. Zresztą w przypadku meczu Fnatic również. Top laner KOO Tigers rozgromił właściwie całą grę, plus oczywiście świetna gra supporta Gorilla. No to było genialne, ale o tym za chwilę. Wracając i zamykając temat. Marin zdecydowanie rozjechał chłopaków z Origen i był taką... Oni szukali jakby wyrwy w ścianie, w tej ścianie, którą stworzyło Origen na początku meczu. Sukcesywnie, krok za krokiem szukali słabego punktu, aż go znaleźli. I moim zdaniem kluczem, który i jakby wytrychem, czy dłutem, czy jakkolwiek chcemy to nazwać, tym czymś, co rozpieprzyło ten mur, to właśnie był Marin. Zagrał genialny mecz i SKT po raz kolejny pokazało, że oni są po prostu urodzonymi mistrzami. I nie chcę tutaj wróżyć, bo już wróżby różne były podczas tych mistrzostw i żadna się nie spełniła, albo wiele się nie spełniło, to SKT moim zdaniem może osiągnąć coś i ma bardzo duże szanse na osiągnięcie czegoś, czego się nie udało jeszcze nikomu. Będzie podwójnym mistrzem świata i to mistrzem świata z najprawdopodobniej zerowym kontem porażek. Pełen szacun dla chłopaków z SKT, czapki z głów, oni są po prostu najlepsi. Origen, brawa. Poważnie, to co pokazał xPeke, Soaz, Niels i cała ekipa Origen pokazała, że mogą pojawiać się nowe zespoły budowane na sławach, na silnych zawodnikach jak Soaz czy xPeke, które mają olbrzymie doświadczenie, do tych zespołów dobierać nowych ludzi i tworzyć machiny, które są w stanie dochodzić do półfinału Mistrzostw Świata w 2015 roku i to może być w kolejnych latach klucz do sukcesu i szansa dla nowych zespołów. Niestety Origen pada 3-0. Koniec historii. Nie udało się im udało im się to, co nie udało się nikomu innemu, czyli zdobyli przewagę, czyli ściągnęli drugą wieżę wieżę z tieru drugiego, ściągnęli Barona, ale nie dali rady pokonać tej fantastycznie działającej machiny zagłady League of Legends. Trudno. I tak osiągnęli sukces. SKT wchodzi do finału. W niedzielę mieliśmy coś, co ja uznawałem, że Nawet się śmiałem, bo tak napisałem w materiale, to już jesteśmy po wyborach, moja orientacja polityczna jest absolutnie nieważna i zupełnie nieprawdziwa, jeżeli chodzi o to, co teraz powiem. Zwycięstwo Fanatików nad KOO Tigers było pewne jak zwycięstwo PiSu w naszych wyborach. I co? I dochodzi do sytuacji, w której w mojej opinii Fanaticy po prostu gdzieś się totalnie zgubili. Oczywiście dla mnie jakby, no stara dupa już jestem, nie czarujmy się. No, ja pamiętam czasy, kiedy w Polsce w kafejkach internetowych oglądało się z wypiekami na twarzy bardzo słabej jakości filmiki z koreańskiej telewizji, gdzie chłopaki tam grali w StarCrafta, gdzie już wtedy byli celebrytami. Korea jest kolebką MMO, Korea jest kolebką e-sportu. Tam się rodzą zawodnicy chyba z myszkami w rękach. Dlatego KOO Tigers, to co pokazało podczas swojego pojedynku z Fanatikami, było sytuacją, no, która mnie po prostu wbiła w ziemię i jeszcze 15 minut po meczu miałem szufladę na poziomie biurka. No cóż, teoretycznie te mecze były bardziej wyrównane, ale może tylko pierwszy, może w pierwszym i trochę w drugim meczu. Nie będę przechodził analizy całego meczu, to możecie znaleźć na portalu, ale cóż, no kluczem do zwycięstwa ponownie kto został? Został top laner, tym razem z KOO Tigers. Smeb, który grał na Hecarimie czy Hecarimie i po prostu zrobił place drugiego półfinału, gdzie stoczył pojedynek 3 versus, on był sama i było trzech fanatików i on tak naprawdę ich zepchnął, zabijając jednego z nich. To po prostu był jakiś kosmos.
So when we even heard Yellowstar say, oh, let's see what happens top.
All right, let's throw everything and the sink at Smeb. He's already chunked Huni down. The flay comes out. Onslaught of Shadows.
Oh, man.
Smeb's got one and he's not done. He's looking for Yellowstar and Reignover. Reignover unburrows the rest of KOO. Come in from the jungle.
Oczywiście idealna gra Gorilla. Facet, który grał na tym supporcie, po prostu zrobił Mistrzostwo Świata. Ja wytypowałem go jako zawodnika meczu. Oczywiście zgadzam się, że Smeb był również kluczem do zwycięstwa KOO Tigers nad Fanatikami, ale mimo wszystko to, co robił dla mnie support Gorilla, to po prostu był kosmos. A jak grał żabą, jak wyciągał swoich zawodników, sojuszników z kotła, z piekła, wyciągał ich i chronił przed nieuchronną właściwie śmiercią, wypluwając ich poza linią walki albo połykając swoich przeciwników, wprowadzał fantastyczną rzecz do gry i naprawdę czapka z głów, bo facet chyba jest jednym z najlepszych, może nawet najlepszym supportem w tym momencie, przynajmniej po tym, co pokazał. Jego gra Alistarem to już w ogóle był kosmos, inicjacja, wchodzenie, rozpychanie się. Nie, to co facet robił, to polecam obejrzeć te mecze, jeżeli do tej pory tego nie oglądaliście. Nie zmienia to jednak faktu, że przed tym meczem to Fnatic było typowany jako lider, było typowane jako faworyt tego spotkania. Nawet zawodnicy SKT Bang z SKT mówił na początku tego turnieju, że on w finale się spotkają z Fnatic. To Fnatic miało być odpowiedzią na potęgę wschodu. Niestety ulegli. W mojej opinii nie pokazali wiele w tym półfinale. Okej, nawiązywali walkę, było parę punktów zwrotnych, w których mogli się przełamać i mogli przełamać tę złą passę, ale w meczu 1, w meczu 2 powiedzmy, że jeszcze utrzymywali poziom, tak mecz numer 3 był już po prostu pozamiatany i zakończony. Do finału przechodzą Tygrysy i do finału oczywiście już w tym finale czekają na nich koledzy z SKT. To będzie niesamowity finał, bo to będzie walka tak naprawdę tytanów, po raz kolejny udowadniająca jedno, to Korea jest potęgą sportu, przynajmniej w League of Legends, ale myślę, że nie musimy daleko szukać, żeby szukać i pokazywać argumenty, że nie tylko w LoLu. Niemniej jednak to są Worldsy, to jest League of Legends. Tu mamy dwa najsilniejsze zespoły, gdzie jeden jest absolutnym i niepodważalnym faworytem tego spotkania i to jest SKT. A jeśli oni pokonają 3-0 chłopaków z KOO Tigers, to osiągną po pierwsze rekord, ponieważ jeden zespół jeszcze nigdy w historii Worldsów nie był dwukrotnym mistrzem świata i dwa, jeszcze nie było mistrza świata, który by nie przegrał żadnego meczu. Szczerze mówiąc, jestem za SKT. Nie mam już teraz tutaj sentymentów na zasadzie, że kibicuję się słabszemu zespołowi. KOO pokazało bardzo fajną grę i pokazało, że ma apetyt na to, żeby zdobyć to mistrzostwo i z pewnością nie podłożą się SKT. Zrobią wszystko, żeby zdobyć ten tytuł. Nie zmienia to jednak faktu, że jestem za SKT, a jak będzie, to się okaże. W końcu na jednej planszy będzie biegać 10 Koreańczyków. Czy może być coś lepszego od tego widowiska? Myślę, że tak. Gdyby tam był chociaż jeden europejski zespół. No niestety, w tym roku się nie udało, ale być może za rok. Jak myślicie? Podzielcie się ze mną swoimi opiniami. No i oczywiście już na koniec miesiąca wielki finał. Naprawdę będzie się działo. Polecam, zapraszam. Również zapraszam na portal. Codziennie nowa i świeża dawka informacji z e-sportu i nie tylko. Trzymajcie się. See ya. A, go SKT.